Część druga. Spotkanie z marchewką. Słońce prażyło niemiłosiernie. Antoni czuł, jak pot spływa mu po plecach pod sutanną, a piach chrzęści między zębami. Od czasu do czasu naciskał dzwoneczek hulajnogi, jakby to miało odstraszyć skorpiony albo przywołać klimatyzację. Po godzinach jazdy zaczął się zastanawiać, czy nie przegapił znaku z napisem „Koniec świata, zawracaj”. W chwilach zwątpienia patrzył w niebo i jęczał. Panie Boże, czy ty to widzisz? Ja pierdzielę, przecież tu jest jak w piekle. Nagle na horyzoncie kształt, pomarańczowy, ruszający się. Im bardziej się zbliżał, tym wyraźniej widział. Na środku pustyni tkwiła w piachu marchewka wielkości ludzkiej nogi, wyginająca się, jakby próbowała uciec. No nareszcie ktoś się zatrzymał. Dobiegł go cienki, zirytowany głosik. Halo, tu na dole. Marchewka. Gadająca marchewka. Pomóż mi, zanim się zblanszuje na tym słońcu. Ksiądz, jak zahipnotyzowany, chwycił marchewkę za natkę i wyciągnął. Warzywo miało oczy, malutkie, czarne, usta wyraźne i ton jak ekspedientka przed zamknięciem sklepu. Dzięki, stary. Nazywam się Marian, przedstawił się. A ja ksiądz Antoni, bąknął duchowny. Dobra, to co, hulajnogą pozbawienie? Nie minęło pół godziny, a już jechali razem. Ksiądz kierował, Marian siedział w koszyku jak piesek parówkowy z TikToka. Dokąd właściwie jedziemy? Zapytał Antoni. Szukamy targu cudów. Gdzieś na tej pustyni jest oaza, gdzie sprzedają wszystko. Od świętych gaci po eliksir z sokiem z niepokalanej papryki.